Kurde, sto dwadzieścia many. A mam tylko dwadzieścia siedem mi zostało.
O, Kacper.
Hmm?
Zamek tracisz.
Uuu, mocny.
Nie.
No kurde, ty zobacz, ile tego ma. <laughs> Ma pięćset troglodytów.
Na to troglodytę rzucisz slowa lub jakikolwiek C C i już nic nie zrobi. Ja bym się bardziej smokami przejmował. I og... <laughs> O, ogrami, orki? Ogry? Nie pamiętam. Fuck. Troglodyto.
Cicho, ja, tu, ja ich tu wszystkich gnoję. Dorwałem jeszcze zielonego po drodze.
Mhm. O.
E, czy ty masz jakieś jednostki strzelające? Tak. Tą żmiję i żmii nie ma. Dobra. Ciekawy jestem, ile kosztuje zaklęcie bramy miasta.
Zaklęcie? O.
Zaklęcie, no.
Wiesz, co jest najzabawniejsze?
Hmm?
Że teraz mogę po prostu się y, przejść dołem do tego typa zielonego.
Możesz.
Teraz mnie kusi, żeby zostawić y, ten, krasnoludy. Będę miał wtedy... No, będę miał wtedy ciul dużo ruchu. Ale potrzebuję tych krasnoludów do defowania moich uff, elfów.
No uciekł! Ham i prostak.
<laughs>
Tak! dwanaście many. Powiedz, powiedz mi, jak się ten zamek nazywa. Asch, Aschden? Aschden? Dobrze.
Aż ten.
Aschden?
Aż ten, ty aschyden.
Uuu!
<laughs>
Tururu. Gościu też na pewno uciekł, bo... bo... Ale nie, nie będę brał tego.
Bo, bo.
O. O.
Bo, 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 bo. Bo, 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 bo.
Znam to anime.
<laughs>
To było bo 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 bo.
No, dokładniej. <laughs>
Chyba.
No właśnie też tak.
Sobie zobaczę. Pamiętam, że pa pamiętam, że dobrze to zazwyczaj mówiłem, ale to było kilka lat temu.
To co pisałem bo, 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 bo.
No uciekł.
E, powiedz mi tak, Kuba, teraz, bo ja bym chciał...
Bo, dobrze powiedziałem!
E, a.
Bo, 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 bo. Dobrze. <laughs> Nie wierzę. Co chciałeś?
E, jak to zainstalować teraz? Najpierw tego H D K, a potem e, tego setup hota?
Co zrobić? Weź najpierw hota, potem H D K.
Nie, bo hot mi, e, hot mi nie chce wystartować. E, z uwagi na to, że tu musi być najpierw jakaś podstawka.
Hmm. Okej.
Mm, no właśnie.
Mogę to zrobić? Nie.
Mm.
Dziwnie, dziwnie.
Must be installed uh, Heroes of Might and Magic three S O D or complete. Selected folder do not contain the required hot.
Nic sobie walniesz. Znajdź sobie podstawkę na szybko.
O. Ale z jakiegoś dziwnego powodu.
No nie.
<sighs> Jezus Maria.
Nim to jest tylko zwiat. Co coś masz? Nie. To nieważne. Chociaż zazwyczaj grałem. Coś tu jeszcze mogę? No dobra. Wy? Czego ja nie mam? Siarki nie mam. A, nie mam siarki teraz.
<laughs> Też nie masz surowców? <laughs> Też nie masz surowców?
Co? Nie, mam! Tylko teraz zużyłem po prostu dużo ten, dużo siarki w tym tygodniu.
No ja nie mam kurde żadnych surowców, no ja mam pełno złota, to tam norma, ale nie mam innych surowców żadnych.
Bardzo dużo. Hmm.
No nie licząc, nie licząc drewna i kamienia, bo jak się ma kurde chyba z pięć yy, tartaków i kopalń, no to trochę się ma tego gówna.
Tak? Hmm. No to jest expa. Dobra. Artefaktów też tutaj nie mam. Jezu. <laughs> W sumie mogłem.
No i ja pierdolę, ile to jest jebanie, że mnie to sobie pobrał.
W sumie mogę.
Kiedyś miałem udostępniony paczkę, w sumie.
Bo ja teraz szukam tego i wszystko kurwa... No nie ma jakby tego każdego po kolei.
Spojrzę na dysku, wiesz? Czekaj.
Bo ja pobrałem przez od ciebie, Kuba.
Bo tam jest patcher i tak. Co? Co?
Pobierałem od ciebie.
No, ale już jakiś czas temu. Muszę zobaczyć szybko na dysku. Bo jak to mam na dysku, dostajesz linki, pobierasz po prostu.
Mhm.
Mam Gorki siedemnaście!
Tu jak...
To wiem, w co jeszcze mogę grać.
Unable to execute, nie mogę odpalić na przykład tego H D samego w sobie. Żadna operacja wymaga podniesienia uprawnień z jakiegoś dziwnego powodu.
Okej.
Eee, no właśnie, okej.
Okay. O Boże, moje projekty ze szkoły. O Boże, serwer Minecrafta jeden dwanaście, co ty tu robisz? No nie, to musi być gdzieś tu. A, moja to da. I. Dobra. Ura. Ciąg, ciąg, ciąg. Nie wiem, czemu kupiłem. Ciąg. Kuźwa. Ciąg, ciąg. Ciąg, ciąg, ciąg. No to zrobię w ten sposób w sumie. No i to już jest sensowna liczba elfów. I teraz pójdę po Pandolę. Zdecydowanie najpierw. Czy może najpierw bym przeszedł. Co to jest? Trading post. Co nie potrzebuję? Naga Bank not visited. Tam kilka rzeczy, których nie odwiedzałem. Jak już mam te skrzydełka. Tak. Słabe golemy, fajne. Giants! Speed siedem. I... No. Nie. Myślę, że dostanę co innego. To w dół. Dobra, lecisz chłopie. O, jego zamek. Kacper znalazł jego zamek. Bierz go.
No co ja? Ty tam jesteś. Dawaj mi.
Nie, właśnie nie jestem.
Ja jestem u siebie pod zamkiem.
Masz te, masz te peki.
Ty masz skrzydła anioła.
O! O! O, zobacz, przywitał mnie.
Właśnie o, obczajam. O, widzę, jak tu sobie fruwasz. No dobra.
Dobra.
To jest zamek, ty pochodziłeś, tu pochodziłeś. O.
Kurwa, gdzie to jest? Mam! Mam, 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 mam. Mam to. Mam to. Udostępnij. Dobra.
Bardziej daj czy coś.
Wyślę ci na mesie. Sie, się, mesie. Bąk. I tam ci się odpalą, patrzą na spokojnie. Ale to będą malutkie pewnie. Kilka, kilkanaście mega.
One są bardzo małe.
To jest, to jest od razu ta gotowa wersja, którą jak wszystko mi się zrobi, to mogę z wami grać, czy nie?
Hotelsy otrzymywane. Tak. Tak.
A, dobra.
Ale możesz sobie zainstalować spolszczenie.
No się ja miałem już ze spolszczeniem.
Jakiś mam spolszczenie.
Nie, Kacper, ty pobierałeś spolszczenie.
Tak?
Tak.
No może.
Pobierałeś spolszczenie. Nie wiem, może sobie też pobiorę. Na potem. Przecież w sumie tutaj nic nie dostanę, ale... Pizgam ile duchu. Naga Bank. Co będzie w Naga Bank? Na bank Naga. Banka Naga Bank. Naga Bank. Bank. Dobra, tak mu podadzę. Engage. Tak. Świetnie. <laughs> I tu już jest dylemat. <laughs> To już chyba wybiorę w ten sposób. Dobra. Może tak zrobimy. Dobra. Teraz na Pandorę. Parada. Parada, parada.
To, to trzy pliki na razie wyrzucę.
Joink.
Albo dwa w sumie.
Co Kuba, teraz jak się wie, że w Pandorze nie ma nic złego, <laughs> to się inaczej ją otwiera, nie? <laughs>
No. Ale nie wiem, czemu tak myśleliśmy.
A co, wszystko złego już wzięliście?
Co?
Nie, bo się śmieję, bo nie wiem, o chuj chodzi z tą Pandorą wam.
No bo jest przecież przedmiot, ta puszka Pandory, nie?
Ja tam... No tak.
No, myśleliśmy, że wiesz, że tak jak zazwyczaj było mówione, nie? Że puszka Pandory, no czyli coś złego może być, ale mogą być też dobre rzeczy. A się okazuje, że tam w sumie nie ma nic złego. Jedyne co tam może być najgorsze, to to, że ona może być broniona i to jest wszystko.
Mhm.
No, niepełnosprytność nam weszła. O ty ch...
Hm.
Widzę gno, widzę gnoja. O, wow. Nie, nie zastosuję tego. Specjalnie zmarnuję czas. Nieważne. No, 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 się tam nie zestaj. Tym zielonym. A ten...
A, a widzisz brązowego koło twojego zamku?
Tak. A widzisz, że jestem dosłownie pod moim zamkiem?
Nie, no tak mówię tylko.
No. A ja nie mam mocnych jednostek.
Dobra, kolejna dostawa elfów. Ha. I jest pełno many.
Ja chciałem iść prosto na zielonego, no kurczę. Szkoda, szkoda, szkoda. Ale już odkryłem część mapy na dole, więc spoko.
Nie przejmuj się, Kuba. Ja tam zaraz będę. Ten Kindle.
Ty, ale mówiłem, że najpierw do mnie będą podchodzić. Nie licząc oczywiście tego, co jest na środku u ciebie. Co ty masz te zamki.
Puste. Niebronione w żaden sposób.
No, ale mi chodzi, że oni będą przychodzić do mnie.
Pominąłbym go, kurde.
Coś ty.
Chodź tu. No jednego bym prawie bym go pominął, nie bym przyjechał w ogóle obok niego, nie? O, wracamy. Nie ma.
O.
<laughs> Poważnie, takie o, co to?
Uuu.
Nie żyjesz. Dobra. Yy, tobą zabijemy smoki. Jak?
Dobra, co ja mam najpierw odpalić, Kuba? Tego Game Ranger Setupa, czy co?
Co? Nie, Game Ranger olewasz akurat. To już jest niepotrzebne.
Aha.
To jest niepotrzebne już.
Dobra. Tego wrzucę do kosza. No i mam tego hotsa. I teraz co muszę kliknąć?
A masz tam H D? Już ściśnięte? W tych plikach?
Nie wiem. Szukam.
Ja w sumie nie patrzyłem, co jest w tym. Jak tak teraz myślę.
Template editor, hota data. Jakieś inne pierdoły.
Ja H D generalnie mam pobrane niby.
Ale nie wciskasz to w Steama.
Nie, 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 no ja mam, wiesz, e, to pobrane, no ja to spróbuję zainstalować to w tym, e, w tym pliku, który mam.
Nic, popatrzyłeś sprawdza.
A.
Dobra, masz Kuba? Ja idę do łazienki.
A, mój duch. Upti, upti. Tu, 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 tu. Hmm. Ciekawe. No to i tak nic nie mam do wykupienia na szczęście. Fajne.
E, zobaczymy. Dobra, no i teraz w teorii mam zainstalowane tam jeszcze H D, bo właśnie zainstalowałem w ten plik H D.
Dobra, odpal przez H D. Tam musisz...
E,
Czekaj. Już ci mówię, musisz...
H D Launcher, jo?
H, jak masz H D Launcher, to potem wybierasz H trzy Hota Exe. W górnym lewym rogu będzie do wybrania, czym odpalasz. I tym odpalasz.
H trzy Kota Exe, no tak mam.
No. I spróbuj. Nie wiem, sprawdź może najpierw, czy są jakieś aktualizacje, gdzieś to powinno być. Cholerka.
E, update po prostu kliknij.
No. I język możesz też zmienić, nie?
E,
Pamiętaj. Tego wszystkiego.
install, no jest.
Tylko mówię, spolszczenie będziesz...
Kuba, twoja kolej.
Ja wiem, że jest moja kolejka.
No ja mam w teorii pobrane spolszczenie na jeden sześć jeden.
A, dobra.
Tylko nie wiem, gdzie je wrzucić.
Uff, a to musisz już poszukać czasami.
Ej, Kacper.
Dobra, cofnij ruchy, zobaczmy, jak się boty poruszały. Ten ucieka.
No dobra, i teraz co? Uruchom. Uh, outlined and it's not supposed to update this game, please. Dobra, jeszcze raz. Posiadasz już najnowszą wersję.
Git.
Uruchom. It's outdated and it's not supposed to supported. Update the game, please.
Musisz hotel zupdate'ować najwidoczniej.
Kuba, mam jego zamek.
Uuu.
On nie ma tu nic zrobione.
O nie, faktycznie. Kurwa, rzeczywiście. Mm, ci mówisz, ja idę w górę.
Wiesz, no czyścimy no powoli. Mam nadzieję, że on...
Znaczy powoli, teraz to już jest sprint.
No, mam nadzieję, że on mi tutaj nie będzie chciał czyścić tego zamku.
Hmm.
Eee,
Bo oni jeszcze wtedy mają też na pewno podwanie w rogach.
Jest to całkiem możliwe. Bo zielony się gdzieś przeteleportował za pomocą bramy miasta, a w tym zamku go nie było. Przecież zobacz, zobacz w jakim miejscu jest zamek zielonego i tak patrząc, nie ma on tu za wiele miejsca.
No. Dobra. Gonim. Nie, w sumie tyle. O! O, dzięki, gościu! Jak jesteś miły. U, u, jak się zebrali. Ty, typ mi oczyścił kopalnię złota. Fajnie, nie?
Mhm.
A właśnie. Mm.
Okej, odpaliłem.
Wow. A ci mówisz, ty się zajmujesz zielonym, a ja beż. Beżowym? To jest beżowy?
Możliwe.
Oh. Daltonizm mi wraca.
No dobra. I new game, multiplayer. No działa.
A, musisz założyć konto.
No.
Aha. Eee, ale gdzie?
Musisz się zalogować, nie?
Ale gdzie to mam taką opcję?
Jak włączysz grę. Jak włączysz grę, wchodzisz w multiplayer. Dla wielu graczy on wtedy chce, żebyś się zalogował. Jeśli nie masz konta, to on cię przekieruje na stronę.
No.
Eee, w sensie chodzi ci o hotseata, może kliknę, jo? Lobby online, czy to mam ten Direct Connect, modem.
Mm.
Przed walką będę musiał to zakładać. Kurde. No to jest śmieci teraz. Mhm. Du, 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 du.
Co, pokonałeś tego? Bro, yy, brązowego?
Prawie bez strat. On tam nic nie miał.
No ja większość... Ja teraz zniszczyłem trzech bohaterów zielonego i też praktycznie bez strat. Trochę tych centaurów tracę, ale to dlatego, bo on używa zaklęcia błyskawica i ucieka.
Haha, ja mam odporność na błyskawicę.
No, ale wiesz, jedenaście centaurów to takiego. Bardziej by bolało, jakby rzucał kurde w elfy.
No w sumie.